Hej, witajcie w Eurece. Każdy z Was na pewno cierpiał kiedyś na jakąś dolegliwość, przeziębienie, ból gardła i tym podobne. Prawdopodobnie Waszym największym pragnieniem było wtedy jak najszybciej wyzdrowieć, w związku z tym sięgaliście po różne leki. Co jednak gdybym Wam powiedział, że część powszechnie dostępnych w aptekach specyfików najzwyczajniej nie działa? Nazywam się Marek Kamiński i w dzisiejszej Eurece rozprawimy się z homeopatią. Na początku odpowiedzcie proszę na proste pytanie. Jak zareagowalibyście, gdyby okazało się, że przy autentycznym problemie zdrowotnym przyjmowane przez Was leki nie wywołują żadnego efektu? Nie chodzi mi tu wcale o żadną indywidualną odporność na substancje lecznicze, lecz o najzwyklejsze oszustwo medyczne. Jeżeli dysponując taką wiedzą czulibyście się zaniepokojeni lub zdenerwowani, byłaby to reakcja jak najbardziej naturalna. Ktoś nadużył waszego zaufania. W wyniku przyjmowania niedziałających specyfików nie tylko nie poprawiliście swojego stanu zdrowia, lecz co gorsza, mogliście doprowadzić do jego pogorszenia. Niestety wspomniane przeze mnie oszustwo stanowi fundament tak zwanej homeopatii, dziedziny pseudonauki wywodzącej się z osiemnastego wieku. Twórcą homeopatii był Samuel Hahnemann. Ów niemiecki lekarz w swoich badaniach kierował się zasadą czym się zatrułeś, tym się lecz. Wychodził on z założenia, że substancje szkodliwe, które u zdrowych ludzi wywołują schorzenia, są w stanie u ludzi chorych doprowadzić do poprawy zdrowia, oczywiście po prawidłowym ich podaniu. Ogólnie rzecz biorąc, według Hahnemanna jad węża może stanowić bazę dla skutecznego leku na paraliż, a wszelkiego rodzaju toksyny po odpowiednim spreparowaniu mogą mieć właściwości odtruwające. Na pierwszy rzut oka można odnieść wrażenie, że takie podejście ma jakiś sens. Przecież wszelkiego typu szczepienia działają podobnie dzięki wprowadzeniu do organizmu osłabionych chorób, co ma na celu zwiększenie odporności na poszczególne typy infekcji. O ile jednak dobroczynne działanie szczepień poparte jest nieprzeliczonymi dowodami, nie istnieją niestety żadne naukowe dowody popierające zasadność homeopatii. Na tym jednak zabawa się nie kończy. Nawet jeżeli uwierzymy, że stosowane w homeopatii substancje toksyczne mogą mieć pozytywne działanie, nasza wiara zostanie wystawiona na bardzo ciężką próbę, a to za sprawą samej procedury przygotowania leków homeopatycznych bazującej na rozcieńczaniu. Najpopularniejszym typem rozcieńczania jest tak zwane rozcieńczanie setne, podczas którego jedną cząstkę substancji aktywnej łączy się z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma cząstkami substancji obojętnej, zwykle wody. W efekcie otrzymujemy tak zwane rozcieńczenie pierwsze, czyli jednoprocentowy roztwór, który poddaje się procesowi dynamizacji, czyli potrząsania. Okej, teraz skupcie się, bo będzie naprawdę zabawnie. Z rozcieńczenia pierwszego pobierana jest jedna cząstka substancji, którą ponownie łączy się z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma cząstkami substancji obojętnej, ponownie dynamizuje, tworząc tak zwane rozcieńczenie drugie. Nie trzeba wiele liczyć, by zdać sobie sprawę, że wykonując te dwa rozcieńczenia, aż dziesięć tysięcy razy obniżyliśmy ilość substancji czynnej w sporządzanym leku.
Dowcip polega na tym, że w przypadku homeopatii standardem jest przygotowywanie leków rozcieńczonych nie raz, nie dwa, nie trzy, lecz dziesięć, piętnaście, a nawet trzydzieści i więcej razy. Ci z Was, którzy uważali na chemii, prawdopodobnie przypomną sobie termin zwany liczbą Avogadro. W wielkim skrócie liczba ta pozwala nam wziąć próbkę danej substancji i na podstawie jej wielkości obliczyć ilość cząsteczek molekularnych składających się na tą próbkę. Przewrotność homeopatii polega na tym, że przy tak wielu rozcieńczeniach procentowa zawartość substancji czynnej w próbce spada poniżej liczby Avogadro, co oznacza, że w danym leku może jej wcale nie być. Homeopatów jednak to nie zraża, co stanowi rezultat kolejnego absurdalnego twierdzenia związanego z tą pseudonauką. Zwolennicy praktyk homeopatycznych twierdzą, że im bardziej substancja jest rozcieńczona, tym silniejsze jest jej działanie. Zgodnie z tym twierdzeniem substancje rozcieńczone trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt razy mają być stosowane jedynie w najbardziej przewlekłych dolegliwościach. Twierdzenie to trudno wytłumaczyć i wydaje mi się, że jeszcze trudniej obronić w merytorycznej dyskusji. Mając na uwadze powyższe fakty, wydawać by się mogło, że specyfiki homeopatyczne mają szansę sprawdzić się jedynie jako placebo, czyli substancje nieposiadające walorów leczniczych, mające oddziaływać jedynie psychologicznie. Niestety, w momencie, kiedy producenci tychże substancji informują nas o ich leczniczych właściwościach, niegroźne placebo zmienia się w dość perfidne i potencjalnie groźne dla naszego zdrowia oszustwo. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek zetknęliście się z lekami homeopatycznymi. Ja osobiście chciałbym uczulić Was, by podczas kolejnej wizyty w aptece jednak nie sięgać po te specyfiki. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, żeby nie przegapić kolejnej Eureki, która jak zwykle będzie gotowa za tydzień. Cześć!